Ta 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 ta. Na hajs czekam dwa lata, ta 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 ta. Yeah, yeah.
Dobra, ogólnie tak, jakby sam fakt, że Sentino nawija z Olejnikiem, to jest w ogóle jakiś błąd w Matrixie. Eee, refren buja, bo jest melodyczny, wiadomo, jest, bazuje na tym, że jest na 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 na. To jest kurwa, to wchodzi w głowę, jest catchy w chuj, to jest takie, jest catchy, beat jest fajny. No Olejnik kurwa, no nie oddał moim zdaniem, średnio mi się słucha Olejnika, ale to też pewnie dlatego, że Olejnik ma średnią kartotekę muzyczną, jego dyskografia jest taka... No ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o refren, no to... No wiadomo, no jakieś kurwa, no chcą na kontrowersji też bazują trochę, ale fakt, że to ma siedemdziesiąt cztery tysiące polubień, to ja nie wiem, czy tutaj nie wpadły jakieś boty, biorąc pod uwagę, że tu jest dwieście dwadzieścia osiem tysięcy wyświetleń, moi drodzy. I to, ta proporcja jest dziwna. Bo ja pamiętam, że jak wchodziłem na to, chyba przedwczoraj właśnie, albo wczoraj, to tu było z dwadzieścia siedem koła lajków, albo dwadzieścia osiem. I to było takie realne, a teraz jest kurwa prawie sto tysięcy, więc dziwne. Olejnik, czy ty kupiłeś botki? Czy tu są kupione jakieś boty, a może grupa uderzeniowa Czarny Orzeł? <laughs> Przy koło sześćdziesięciu k to miało z pięć k lajków. No właśnie mówię. tysiąc pięćset komentarzy, nie wydaje mi się, żeby to było realne. Tu są kupione lajki. I ręki sobie nie dam upierdolić, ale kurwa mały palec już bym upierdolił, nie? Że mógłbym być ten. Celebrytki kupują sobie fame na sklepie Real Follow, a karawana jedzie dalej. <laughs> Tymczasem celebryci kupujący lajki na Real Follow. Dobra, to jest w ogóle też kurwa jakiś pierdolony rak, nie? Te Real Follow, to już... Real Follow. Czemu nikt Olejnikowi nie powiedział, że jak się nawija, trzeba mordę otwierać? Sentino, nie wiem, która osobowość ci kazała nagrać z tym sepleniącym anemikiem, ale powinieneś to usunąć.
Z tobą wypowiem się na temat Konopa.
Olejnik na bicie se już stał kaleką. Pozdrawiam Boxdel od początku z tobą, wypowiesz się na temat y, jutro na filmie. Będzie odpowiedź dla Konopa. Dzisiaj zaraz będzie Ulfik. Nie chcę Kuby tutaj ten, y, rzutować na niego tym, co się odpierdala. Ten olejnik anemiczny wymoczek. Kiedy wersja z samym Sentino? Grupa operacyjna Chorosz wjechała za mocno. Nie dziwię się, że nie jest na głównym kanale. Mogę prosić jakieś napisy, bo szczerze to chuja rozumiem. Ewidentnie Sentino przedawkował hasz z Maroko. Ciekawe co na to YouTube, że ich na ich platformie jest teraz tak głośno o chłopie, którego sami zbanowali. Okej, ciekawy komentarz. No ale wracając jeszcze do Nitrozyniaka,